Guten Morgen. <laughs> Nie.
Nie, to już nie Morgan. Weź, Olka, a masakra. Nie wiem, oglądam...
To jest jak ta. Y, czy to była obietnica? A obecność, <laughs> obietnica.
Obecność. Nie, ale ponoć obecność była gorsza, że ta Anabel to ta lalka taka straszna, tak poza tym to takie.
O, ja nie byłam przygotowana!
Kiedy będziesz przygotowana?
Teraz jestem przygotowana.
Okej, cześć.
Cześć! Dzisiaj jestem z moim gościem, y, fantastyczną Natalą z kanału e, Nata Lyla, tak?
O, fantastyczną. Fajnie.
Natala, dobra, to jest Natala.
Mm, nieważne.
Może niektórzy z was, tak, może niektórzy z was ją już znają, a być może niektórzy nie.
No bo wszystko było zajęte.
I, <laughs> i dzisiaj przychodzimy do was z tagiem selfie, który selfie właśnie nie ma nic wspólnego, ale pytania są dosyć ciekawe, a poza tym ja zostałam otagowana przez Mikołaja z kanału Moje Stylizacje.
Selfie. Nie jest to selfie.
Um, i, no i zobaczcie jego filmik, zobaczcie nasz, nasz filmik i jeszcze wpadnijcie na kanał Natalii. <laughs> Jaka jest twoja najlepsza cecha fizyczna? Nie umiem grać w palanta.
O, no ja umiem odbijać czasem, ale nie umiem.
<laughs> Um, a ja ani łapać, ani odbijać, niczego nie umiem.
No jak to, Ola, ty byś umiała łapać, gdyby nasi koledzy cię wspierali.
Właśnie, pozdrawiamy kolegów z naszej klasy.
No. Którzy tego, nie no, no nie wiem.
No może ktoś oglądnie, no.
Mikołaj ogląda.
A właśnie, pozdrawiamy Mikołaja i może Janka?
Nie, Janka nie lubimy.
Nie? No to sorry, Janek.
Serio teraz, o co chodzi, że o wygląd?
O wygląd chodzi. Mhm, tak.
Mhm. No to ja lubię swoje brwi.
Mm, a ja swoje oczy. I tak się dopełniamy, bo oczy i brwi to taki duecik.
No znaczy, no ja oczy, no to też, no mogą być.
No, ale ja wydaje mi się, że oczy to tak najbardziej rozpoznawalne są u mnie.
No.
<laughs> Okej. Pytanie numer dwa. Gdybyś mógł odwiedzić jakikolwiek, jakiekolwiek miejsce na ziemi, to gdzie byś pojechał i dlaczego tam?
Do Stanów Zjednoczonych, do Kalifornii, ponieważ tam jest dużo fajnych youtuberek i w ogóle tam jest fajnie. I ja bym chciała tam zamieszkać, bo tam jest zawsze ciepło i no, i myślę, że tam jest fajnie. I mówią po angielsku, a ja lubię nawet angielski.
No, um, to ja bym chciała do Paryża i do Nowego Jorku. Taki w ogóle trip bym sobie chciała po całym świecie zrobić, ale zaczęłabym od Paryża um, i Nowego Jorku.
No ja też.
Um, co potrzebujesz, żeby poczuć się lepiej, gdy jesteś chory?
Herbatę.
A ja rosołek i, i ciepła kołderka. Jaką jedną poradę dałabyś młodzieży i dlaczego?
<laughs> Ale to my przecież też jesteśmy młodzieżą. Tak staro się poczułam przez to pytanie.
No. Gimby. Um, do gimbów możemy coś skierować, co?
Nie palcie i nie pijcie.
Tak. Jak myślisz, jakim zwierzęciem byłeś, mógłbyś być w swoim poprzednim wcieleniu?
Trudne to jest.
Ja bym mogła być pingwinem.
Ej, naprawdę, uczepiłaś się tych pingwinów.
No bo pingwiny są fajne.
No ja niby też lubię pingwiny, ale tak zimno tam.
No ale właśnie pingwiny lubią takie ciepełko, takie futerko, tak jak ja kołderkę.
No ja wiem!
No. Dlatego ja chyba byłam pingwinem, tak sądzę.
No. Mi się wydaje, że ja mogłam być jakimś leniwcem czy coś, bo mi się tak nigdy nic nie chce i wszystko robię tak powoli. No ja chyba byłam leniwcem.
No, pingwin i leniwiec.
O, ewentualnie mogłam być kotem, bo one dużo śpią.
Wspaniale się... O, no też. Mhm, no. Gdybyś mógł cofnąć się w czasie, co byś zmienił? Mm.
Ym.
<laughs> Szczerze powiedziawszy, to jak tak myśleć tak jakby od razu, to tak o, cofnęłabym się tu, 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 tu i tu, ale tak z drugiej strony to gdybym tam jakieś tam rzeczy zmieniła w tej e, przeszłości, to nie znalazłabym się najprawdopodobniej tutaj, teraz i w tym miejscu. E, także ja chyba bym niczego nie zmieniła, no bo no, człowiek musi uczyć się na błędach.
Nie, ja bym zmieniła. Nie, ale...
A co byś zmieniła?
Nie no, jest taka jedna rzecz. Nie no, dwie.
Ja bym zmieniła parę rzeczy, bo często wychodzę na jakąś idiotkę i później nie umiem tego odkręcić.
No, no właśnie, no ja tak samo. I bym coś, nie wiem, ja bym coś zrobiła, żeby mieć aparat wcześniej, no bo ja go już nie chcę.
No. O, no.
I nie no, ale ja bym to przemyślała i na pewno bym to wykorzystała. Mhm.
No dobrze, dobrze. Dla zębów się poświęcamy. <laughs>
Ale no nie, no nie, nie na zęby. Znaczy, wiesz.
Co robisz dla rozrywki w weekendy?
Moje weekendy są takie ciekawe.
Moje również. Moje są...
Ja chodzę w niedzielę do kościółka, a w sobotę...
Mm. Na różaniec.
Nie no, nie, nie chodzę w soboty na różaniec. W soboty to ja siedzę cały dzień w domu z komputerem i z telefonem i z książką i z y, niezdrowym jedzeniem. A w niedzielę, poczekaj, w niedzielę idę do kościółka, wracam z kościółka i robię to, co w sobotę.
Aha, no ja zazwyczaj...
I jeszcze czasem wychodzę z psem. No.
O, ciekawie. No ja zazwyczaj nagrywam filmiki, bo nie mam czasu w dni powszednie, tak? Um, no, do kościółka też się czasem przejdę, no, um, na komputerku.
No. A nie wiem.
Masz to się, że nie masz. No tak, ty jesteś od mojego domu. I nie ubierasz się pobożnie.
Ja jeszcze oczywiście odrabiam zadania na cztery kółka z fizyki w ciągu tygodnia, także fizyka forever. Mhm.
No ja na angielski.
O. Co denerwuje cię w miejscu, gdzie pracujesz? Czyli w szkole? Czy mamy... O, chyba w szkole.
Tak, ludzie nas bardzo denerwują, prawda?
Gimby. Gimby.
Ale... Nie no, nie wszyscy, ale niektórzy.
Nie, ale są tacy nie... są takie osoby, które tak stoi człowiek i takie... Dlaczego jesteś na tym świecie?
No.
Uhuhu.
Ale nie wiem, nie lubię strasznie, y, niek- znaczy, no nauczyciele w sumie w większości są okej, ale niektórzy, na przykład pani mi mówi, że mam pięć, a w dzienniku elektronicznym mam minus pięć. I z kartkówki tak samo. Miałam sześć punktów, a mam napisane, że mam pięć i pół. I ta pani mnie bardzo nie lubi po prostu.
Ale bez nazwisk.
Nie mogę żyć bez... Tutaj trzeba dokończyć. Ja nie mogę żyć bez...
No internetu, no.
No tak, ale...
Logiczne.
No w sumie, znaczy no tak, bo teraz to każdy jest uzależniony, uzależniony nawet gdy mówi, że nie jest uzależniony, no bo co byśmy robili, gdybyśmy nie mieli internetu, ale w sumie to też jest tak dosyć sporo rzeczy, które też bym tak, jakbym ich nie robiła, to by tak jakoś smutno było i samotnie i przytuliłabyś mnie.
No. Byłoby fajniej. Oczywiście.
No, <laughs> nie no, ale tak na przykład jakbym, wiecie, teraz latam do muzycznej pięć razy w tygodniu i tak dziwnie by było, jakbym nie latała i nie wracała do domu o dwudziestej, także no, <laughs> zależy. <laughs> Em, jakbyś mógł mieć jedną supermoc w swoim życiu, to jaka by to była supermoc?
Ojej. Ym.
Ja bym chciała czytać w myślach, naprawdę, ja bym tak bardzo chciała czytać w myślach.
No Jezu, ja też, ja też. Ej, ale to jest takie, że nawet na jakimś sprawdzianie obczajesz, kto ma twoją grupę i później tak sobie piszesz to, co on myśli. No a nie?
O, ale to tak w sumie też, no dobra, no to tutaj masz jakiś tak pożytek, znaczy wszędzie miałabyś pożytek, ale...
Ale nie, no jest dużo rzeczy, których bym na przykład niekoniecznie chciała wiedzieć.
No tak, że na przykład, a co ta Natala o mnie myśli, że pewnie głupia jestem.
Nie no, no nie, ale jakby ktoś tak...
<laughs> Ale w sumie są takie rzeczy, że na przykład ja czasem stoję i tak się zastanawiam, o czym ci ludzie myślą. Albo ja ostatnio mi tak naszło, że ja bym się chcia-, e, chciała zamienić na jeden dzień y, płcią z kimś, bo ja naprawdę czasem tak stoję i tak dajmy na to, patrzę się na chłopaków z naszej klasy takie, ale z czego oni się tak śmieją?
No mnie to strasznie. No, no, no.
I naprawdę mnie to strasznie zastanawia i bardzo chętnie bym sobie poczytała w ich myślach, no.
Ale nie, ja bym chciała, nie wiem, wydaje mi się, że masz trochę inne poczucie humoru, że ogólnie mamy inne.
No, chyba tak. <laughs>
Więc nie wiem, czy nawet jakbyś czytała w tych myślach, to by cię to śmieszyło, ale ja bym mogła jeszcze władać czasem, bo ja się zawsze spóźniam i nie spóźniałabym się.
O. <laughs> No tok, tok.
Mogłabym się też teleportować, bo ja mam daleko do szkoły i o Jezus Maria, wszędzie mam daleko. I te właśnie bym się mogła teleportować.
Czekaj, do Majki masz teraz blisko.
Stąd?
Nie, tam gdzie teraz śpisz aktualnie.
No to z-, dokąd? Do Kauflanda mam blisko. Trzeba wybrać jedną moc, tak?
No.
Tylko? No i na co ty w końcu wybrałaś?
No ja jestem na czytanie w myślach. Trochę to chamskie, że komuś chce czytać w myślach, ale sorry. <laughs>
Hmm. No to ja bym chciała inną odpowiedź dać. No to lepiej teleport... Nie, no to ja bym wolała władać czasem.
Dobrze.
Okay. O, nie! A jakbym mogła być niewidzialna.
Ojej!
O, jest.
No w sumie też dobre.
O, nie. Trudne. Nie, no dobra, to ja bym, to ja bym chciała władać czasem. Czy, nie no, to władać to takie dziwne słowo. Kojarzy mi się z Władkiem.
Mhm, dobrze, dobrze.
Tobie nie?
No jakoś niekoniecznie. No ale cóż, każdy ma inne poczucie humoru.
No to nie miało być śmieszne.
Dobrze.
To co wybierasz?
No mówię, że ten czas.
Dobrze, to Natala włada czasem, <laughs> a, a ja czytam w myślach. I to by było na tyle. Pytań było dziesięć, dosyć wydaje mi się, że długo nam to zajęło, bo my tutaj nie mogłyśmy z- się zdecydować, um, ale, ale w końcu jakaś tam padła konkretna odpowiedź.
No. A teraz czas na selfie.
Tak, teraz czas na selfie. Mhm. I teraz zapraszam Was na kanał Natalii, gdzie być może jestem ja tam w jakimś filmiku.
No jesteś, będziesz zaraz.
Tak. Um, no i do zobaczenia. Widzimy się niedługo. Cześć! <laughs>